Ta. Mówią, że kiedyś było trudniej. Wiele się zmieniło. Trudno było cokolwiek dostać. Teraz galerie handlowe, wszystko na wyciągnięcie ręki. Drogie samochody. Ale nadal najniższa klasa głoduje, a ludziom wciąż brakuje empatii. Ten szalony pościg do miejsca, w którym ludzie chcieliby znaleźć odpowiedź, tak naprawdę oddalają się od niej coraz bardziej. Znaleźć własny azyl. Człowiek, który dorasta, powinien buntować się przeciw zastanemu porządkowi świata, bowiem zawsze ten porządek sprzeniewierza się ideałom, w których wychowuje się dzieci. Alternatywą każdego młodzieńczego buntu jest przystosowanie, a więc posłuszeństwo i naśladownictwo, a przecież każdy człowiek, a zwłaszcza młody, chce być podmiotem swojego życia. Jednak proszę spróbować mnie zrozumieć. W garniturze czułbym się jak pajac. Przy okazji wyborów prezydenckich na siłę wduszono mnie w garnitur i krawat. Garnitury z tego okresu dawno już porozdawałem.
W tej chwili trzeba zrobić dużą, wielką akcję społeczną z udziałem sił społecznych, z udziałem rządu, pod kierunkiem rządu. Ja bym chciał być tu na przykład pełnomocnikiem rządu, który by współpracował z ministrem zdrowia i z tym podsekretarzem stanu do spraw administracji publicznej, po to, aby integrować taką dużą akcję pomocy tym wszystkim, którzy tej pomocy potrzebują, bo ta pomoc musi być adresowana, trzeba rozeznać potrzeby. Głębokim niepokojem obserwujemy działalność rządu premiera Rakowskiego, zwłaszcza ostatnią. W okresie kampanii wyborczej hamowano ruch cen i równocześnie dopuszczono do uwielokrotnienia wypuszczania pustego pieniądza, co złamało i tak kruchą równowagę rynkową.